Przypowieści Salomona, rozdział trzydziesty, część trzecia.
Pod trzema rzeczami drży ziemia, owszem, czterech unieść nie może. Niewolnika, gdy zostaje królem, głupca, gdy żyje w dostatkach, wzgardzonej, gdy zostaje żoną, służącej, gdy dziedziczy po swojej pani.
Często mamy złudzenie, że to nasza pozycja społeczna jest naszym problemem, ale Księga Przypowieści przestrzega przed szybką zmianą stanu, przed szybką zmianą pozycji społecznej. Zdarzało się, że elity rządziły tak źle, że dochodziło do buntów czy rewolucji, ale te bunty wynosiły do władzy ludzi, którzy rządzili jeszcze gorzej. Historia potwierdza to zdanie Agura, że niewolnik nie powinien być królem. Jeśli człowiek głupi dostanie wielki majątek, to też kończy się to źle i dla niego, i dla jego otoczenia. Ludzie, którzy wygrali szóstkę w totolotka, najczęściej szybko wszystko trwonią i żyją w nędzy. Również kobieta, która ma niski status społeczny, kiedy jej los poprawia się, staje się bardzo uciążliwa dla wszystkich.
Cztery stworzenia na ziemi należą do najmniejszych, a są mędrsze niż mędrcy. Mrówki, ludek słaby, a jednak w lecie zbierają swój pokarm. Borsuki, ludek bez siły, a w skale buduje swoje mieszkania. Szarańcze nie mają króla, a jednak wszystkie wyruszają w szeregu. Jaszczurka da się schwytać rękoma, a jednak jest w pałacach królewskich.
Agur zauważa, że zwierzęta, które nie mają tak wspaniałego umysłu jak człowiek, potrafią postępować znacznie mądrzej niż my. Mrówki nie migają się od pracy, nie kłócą się o to, która powinna rządzić, tylko zgodnie pracują dla pomyślności całego mrowiska. Bóg stworzył je tak, że przygotowują zapasy na zimę, chociaż nigdy zimy nie widziały. Zwierzęta, które tutaj tłumacz nazywa borsukami, to w rzeczywistości góralki, małe stworzenia wielkości kotów, które żyją w stadach w terenie skalistym. Zawsze któryś z nich pełni funkcję strażnika i kiedy zbliża się niebezpieczeństwo, ostrzega pozostałych. Prawdopodobnie właśnie to wzbudziło szacunek u Agura. Również tutaj zwierzęta swoimi działaniami na rzecz wspólnego dobra mogą zawstydzić ludzi. Chociaż w roju szarańczy nie ma króla, nie ma struktury władzy, to wszystkie te owady również zgodnie współdziałają, co często prowadzi do nieszczęścia ludzi. To słowo, które tutaj tłumacz przetłumaczył jako jaszczurki, można też przetłumaczyć jako pająki. I to ma więcej sensu. Pająki są bardzo wytrwałe w tworzeniu pajęczyn i rzeczywiście nawet w Pałacu Królewskim, gdzie jest wiele służby, nie udaje się wszystkich pająków wyłapać i wszystkich pajęczyn usunąć.
Trzy są istoty, które mają wspaniały krok. Owszem, cztery, które chodzą dostojnie. Lew, bohater wśród zwierząt, który przed nikim nie ustępuje. Kogut, co dumnie kroczy. Kozioł i król, który jak Bóg występuje wśród swojego ludu.
Ludzie, którzy są na szczytach społecznej drabiny, chcą robić dobre wrażenie, chcą, żeby ludzie widzieli ich jako pełnych majestatu i godnych podziwu, ale nawet w dziedzinie zadawania szyku zwierzęta przewyższają ludzi. Lew robi na ludziach takie wrażenie, że podobnie jak orzeł często jest używany jako godło. Również kogut potrafi się dostojnie poruszać, chociaż nie jest zbyt mądry. To słowo, które tutaj jest przetłumaczone jako kozioł, można też przetłumaczyć jako koń. I rzeczywiście koń swoim widokiem też robi duże wrażenie. Mimo wszystkich swoich wysiłków ludziom rzadko udaje się olśnić widzów w takim stopniu, jak robią to zwierzęta, którym na tym wcale nie zależy.
Czy bezmyślnie postąpiłeś, wynosząc się, albo czy dobrze rozważyłeś? Połóż rękę na ustach. Przez ubijanie mleka robi się masło. Mocniejsze wycieranie nosa powoduje krwotok, a kto wzbudza gniew, wywołuje kłótnie.
Bardziej sensowne tłumaczenie tego nakazu to: bezmyślnie uniosłeś się dumą, po namyśle rękę na usta. Jeżeli zdaliśmy sobie sprawę, że przemawia przez nas pycha, to należy tę mowę natychmiast przerwać. Okazywanie, jak dobrze myślimy o sobie i jak źle myślimy o innych, doprowadzi do kłótni w sposób równie pewny, jak ubijanie śmietany prowadzi do powstania masła, a ciągłe ucieranie nosa wywoła w końcu krwotok.
Jak wspaniałe są wszystkie Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Wierne są Twe drogi, sprawiedliwy Boże, wielki Królu narodów. Któż by nie uczcił Ciebie, jesteś godzien czci. Któż by się nie bał Ciebie, Ty święty jest. Przyjdą wszystkie ludy, pokłon Ci oddadzą, Ty Ujawnią się Twe wyroki. Alleluja, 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 amen. Laj, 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 laj. Jak wspaniałe są wszystkie Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Wierne są Twe drogi, sprawiedliwy Boże, wielki Królu narodów. Któż by nie uczcił Ciebie, jesteś godzien czci. Któż by się nie bał Ciebie, Ty święty jest. Przyjdą wszystkie ludy, pokłon Ci oddadzą, gdy ujawnią się Twe wyroki. Alleluja, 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 amen. Laj, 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 laj.